Kto skorzystał najwięcej? Tylko spółdzielnia mieszkaniowa takie środki ogromne, um, udało jej się napisać takie projekty i e, tyle pieniędzy zdobyła. Nikt więcej. Dlatego też to będą dla nas bardzo ważne e, wybory. Wybory osoby, która będzie potrafiła wykorzystać ten element, który, który Unia Europejska nam przygotowała. Wykorzystać sumiennie, wykorzystać sprawnie dla dobra miasta Lubartowa. Bardzo dziękuję i proszę o głos.
Dziękujemy.
Powinniśmy wyłączyć. Szanowni Państwo, również jak kolega Jerzy, parę słów skreśliłem, trochę pokreśliłem, bo ta debata, myślę, że coś wszystkim nam, mieszkańcom Lubartowa, pokazała. szesnastego listopada to dzień wyborów, dzień, w którym Państwo, ale również i ja, wybierzemy nowych radnych i burmistrza, którzy będą dalej rządzili tym miastem przez następne lata. Miałem nadzieję na dzisiaj na dość poważną, rzetelną, merytoryczną dyskusję z programami i o programach, nie o historii. Wyszło jak wyszło. Państwo to przy urnach, Państwo, czytelnicy Wspólnoty poniedziałkowej, wybierzecie i ocenicie to, co dzisiaj się wydarzyło. Chcę powiedzieć Państwu kilka słów. Jako wicestarosta doprowadziłem, zrealizowałem inwestycje drogowe za sześćdziesiąt pięć milionów złotych. W tej chwili przygotowane są kolejne inwestycje bardzo ważne dla Lubartowskiego Szpitala, bo one się już później nie powtórzą, takie możliwości, na dwadzieścia milionów złotych. Dla Lubartowian, dla mieszkańców całego powiatu program szczepień ochronnych dla dzieci i również program badań kardiologicznych na cztery miliony złotych. To są te rzeczy, które dla Was, mieszkańców, przygotowałem jako wicestarosta. Odrobiłem lekcję, moje doświadczenie dzisiaj mogę przekazać na rzecz mieszkańców Lubartowa. Wiem, jak to zrobić. Wiem, jak wprowadzić bezpłatną komunikację, bo to nie jest tak, że system ulg będzie tańszy. Bez ulg, bez całej dystrybucji biletów będzie taniej. Dlatego bezpłatna mieszka- komunikacja dla mieszkańców się należy. Mieszkania dla młodych to jest priorytet tego samorządu tej nowej kadencji. Dolina sportu, Dolina Aktywności, o której mówię, to nie tylko wymysł fanaberia. Jest wizualizacja dostępna na stronie lubartów dwadzieścia cztery kropka p l. Dziękuję za udostępnienie. Jak również jest to konkretny biznes, pomysł biznesowy, który da kolejne miejsca pracy. I to możemy zrealizować. Niekoniecznie ze środków naszego samorządu. Są inwestorzy, którzy chcą zainwestować w takie przedsięwzięcia. Szanowni Państwo, jest wiele innych dziedzin życia, które jestem w stanie dla mieszkańców Lubartowa poświęcić, przeznaczyć swój czas dla nas, dla naszego dobra. Proszę Państwa, Stworzymy lubartowski program na rzecz osób starszych. Poprzez system ulg i zniżek będziemy wspierać osoby starsze, ale również i rodziny. Poprzez przyjazne szkoły, przedszkola i świetlice, niezapełnione tak jak dzisiaj, niestety szkoła numer trzy. Szanowni Państwo, te szanse, które dają nam dzisiaj najbliższe lata, już się nie powtórzą. To postawcie na ludzi sprawdzonych. Tak jak już powiedziałem, dziewięćdziesiąt siedem milionów złotych cztery lata tej kadencji powiatowej wydaliśmy jako samorząd. Wspólnie, w porozumieniu. Jestem przekonany, że jestem gwarantem tego, że potrafię połączyć tych wszystkich panów z panią Lubelską włącznie. To, to, to tu powstanie współpraca i nie zaproponuję nikomu koalicji. Mam pracować na rzecz projektów dla mieszkańców Lubartowa. szesnastego listopada proszę Państwa o głos na mnie i na mój komitet, na dwudziestu jeden ludzi, których przedstawiłem Państwu do głosowania. Dziękuję bardzo. Nadszedł czas na Lubartów.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Lubartowa, moja dotychczasowa służba, nasze wspólne dokonania to specjalna strefa ekonomiczna, nowi przedsiębiorcy i nowych sześćset miejsc pracy, to zmiana lokalizacji Z Z O i uratowanie czterdziestu milionów złotych. To powrót przystanku w centrum miasta, to poprawa jakości głównej ulicy naszego miasta, a w sposób szczególny bezpieczeństwa na rondach i po kilkudziesięciu latach na przejściu przez tory przy dworcu P K P. To karta dużej rodziny, lubartowska karta i ulgi dla dzieci, dla młodzieży we wszystkich lubartowskich instytucjach sportu, kultury, przedszkolach. To również Uniwersytet Trzeciego Wieku, jak również budowanie tożsamości narodowej i regionalnej. To ostatecznie, co jest bardzo ważne dla mnie, postawienie na rozmowy, na szczerą rozmowę, na konsultacje, na dialog. To dwadzieścia osiem milionów w ciągu czterech lat na rozwój, na inwestycje z budżetu miasta i środków zewnętrznych. To są fakty. Jest ich jeszcze wiele innych. To nie są słowa. Nasz wspólny dorobek i doświadczenie daje mi przekonanie, że jeszcze możemy, mogę wiele dla naszego miasta i mieszkańców zrobić. Przez ciągły kontakt z naszymi mieszkańcami, z państwem i w gabinecie, w urzędzie, jak również na naszych ulicach, bo do pracy i z pracy chodzę pieszo. Ja z państwem rozmawiam na ulicach. Znam dokładnie potrzeby nasze, naszego miasta. Wspólnie starajmy się je zaspokajać. Jak już wspomniałem, miesiąc temu Rada Programowa Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych Programu, procesu finansowania dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty rekomendowała dwanaście wniosków naszego miasta do dofinansowania we wszystkich poważniejszych obszarach, ważniejszych obszarach naszego miasta z kwotą około stu trzydziestu milionów dotacji na ten cały okres programowania. W swoim życiu, a przede wszystkim w mojej pracy publicznej, przede wszystkim wymagam od siebie. Zwracam się do naszych mieszkańców, do Państwa o udział w nadchodzących wyborach. Gorąco pra- proszę Państwa o głosy, o głosy na wspaniałą grupę osób z listy Prawa i Sprawiedliwości. Jeśli Państwo, nasi mieszkańcy uznają, proszę głosy również na mnie. Ja mogę tylko powiedzieć jedno, postaram się Państwa i naszych mieszkańców nie zawieść. Bardzo dziękuję. Dobry czas dla Lubartowa powinien trwać. Dziękuję za zorganizowanie debaty. Dziękuję wszystkim Państwu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za głos. W ostatnich trzech minutach chciałbym przedstawić najbardziej, jak mogę, nasz program, więc najbardziej będzie przedstawiony, że Państwo zapoznacie się na stronie internetowej w w w kropka klub przyjaciół demokracji kropka p l. Proszę Państwa, chciałbym oddać szacunek panu Zwolińskiemu Jerzemu, który przez tyle lat pracował dla dobra Lubartowa, wiele pomysłów wdrożył, wprowadził w nową epokę Lubartów. Dziękuję bardzo, że wspomniał Pan o współpracy przy rejestracji komitetów. Z ubolewaniem Pan powiedział, że szkoda, że nie spotkaliśmy się wcześniej. Dziękuję bardzo, że Pan dostrzegł to nasz potencjał i spotkaliśmy się podczas rejestracji kandydatów. Również chciałbym pogratulować Panu Szumcowi, który bardzo dużo zrobił dla Lubartowa w, na, w, w poprzedniej kadencji. Mam nadzieję, że nie zmęczył się na tyle, że zasypia na debacie i jeżeli zostanie burmistrzem, będzie aktywnie pracował i dalej pomagał burmistrzowi. Panu Paśnikowi chciałbym pogratulować odwagi, naprawdę wielkie dzieło, dlatego że współpraca ze spółdzielnią mieszkaniową, jak widać na przykładach, to jest bardzo trudne dzieło. To jest bardzo trudne. I myślę, że jeżeli zostanie burmistrzem, ta współpraca będzie dla dobra mieszkańców i wreszcie będę mógł spokojnie zapłacić za Pewne zobowiązania. Chcę pogratulować również panu Jackowi. sto trzydzieści milionów, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt milionów. Bardzo dobrze pan działa i oby tak dalej. Proszę pamiętać o mieszkańcach Lubartowa, że będzie pan starostą lubartowskim i współpracować dobrze z przyszłym burmistrzem. Mam nadzieję, że deklaracji pan dotrzyma. Panu Januszowi Wojtackiemu za długoletnią współpracę jeszcze w gminie Lubartów chcę pogratulować, podziękować. Bardzo dziękuję. Bardzo ważna sytuacja i uścisk dłoni. Proszę bardzo, do kamer. Proszę Państwa, bardzo dużo udało się zrobić w gminie Lubartów, na przykład fundusze sołeckie, gdzie za drugim razem dopiero pan burmistrz pozwolił Radzie te fundusze wprowadzić. Był przeciwny temu. Ale nie będę wypominał tych rzeczy. Nie będę wspominał również konkursów lubartowskich, bo miałem okazję w nich uczestniczyć. Chcę pogratulować również odwagi i determinacji pani Kiblewskiej. Dobra kobieta i zawsze kobieta to jest, to jest skarb. To jest skarb, który łagodzi obyczaje, wprowadza uśmiech. Mam nadzieję, że zostanie burmistrzem, będzie tego uśmiechu dużo. Proszę Państwa, yy, czas się skończył. Dobrze. Proszę w takim razie mieszkańców Lubartowa, którzy dostrzegają potencjał w Klubie Przyjaciół Demokracji, młodych ludziach, którzy nie mieli okazji się wykazać jeszcze, tak jak ci panowie, którzy tutaj po kolei przechwalali się swoimi dziełami. Proszę mieszkańców, żeby dali szansę wykazać się nowym ludziom z Klubu Komitetu Przyjaciół Demokracji, którzy reprezentują naprawdę duże wartości. Są to ludzie nietuzinkowi, jak napisałem gdzieś tam na stronie internetowej, przedstawiają duże wartości, dużo pomysłów, dużo odwagi i chcą pracować dla dobra miasta.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli dacie tej szansy, nie będzie źle. Dziękuję bardzo.
Szanowni, Pań, Szanowni Państwo, Szanowni Wyborcy. Wielkimi krokami zbliża się szesnastego listopada. W tym dniu wszyscy jednakowo jesteśmy ważni. I bardzo proszę, abyście Państwo z tego prawa i z tej możliwości skorzystali i po prostu wzięli udział w wyborach. To jest bardzo ważne. W naszym mieście niestety tylko dwadzieścia siedem procent uprawnionych do głosowania bierze udział w wyborach. To jest bardzo mały procent. Bardzo Państwa proszę, gdy pójdziecie do swoich domów, abyście zachęcili znajomych, zachęcili swoje rodziny do tego, aby, aby wzięli udział w wyborach i aby ten wskaźnik był w tym roku zdecydowanie większy.
Ja jestem przedsiębiorcą. Nie, niestety nie mam takich osiągnięć jak poprzedni burmistrzowie tego miasta. Aczkolwiek proszę Państwa o kredyt zaufania. Jestem osobą konsekwentną, dość silną, działającą kreatywnie w sytuacjach trudnych. Udowodniłam, że to, co jest niemożliwe, że to, co wydaje się niemożliwe, jest do osiągnięcia, bo było już prawomocne pozwolenie na budowę zakładu przetwórstwa odpadów. Jednak nie poddałam się i razem z Państwem ten sukces został osiągnięty. Podobnie sprawa z działką w centrum żłobka. Wiem, że to jest wyzwanie, ale podejmę je i gdy zostanę burmistrzem, gdy zostanę burmistrzem, sądzę, że w tej kadencji z tą kwestią uporam się. Jeśli chodzi o tworzenie nowych miejsc pracy, podejmę działania z wykorzystaniem wszystkich możliwości, które mam na terenie Niemiec. Nie ukrywam, że mam znajomości, które wykorzystam do tego, aby ściągnąć na nasz teren przynajmniej jednego poważnego inwestora, a już podjęłam takie kroki, jeśli chodzi o zakład produkcyjny. Wtedy jest możliwość stworzenia większej ilości miejsc pracy. Szanowni Państwo, ja nie mam zaplecza partyjnego, ale mam Was, Państwa, którzy sądzę, że zaufacie mi, że dacie szansę w tych wyborach kobiecie. Ja jestem jedna, jest obok mnie sześciu panów, jak widać. Gdybym dostała się do drugiej tury wyborów, to zdecydowanie, to zdecydowanie dogadam się. Sądzę, że to będzie możliwe, to porozumienie, ten dialog. Ja rozmawiam z każdym z tych panów, każdemu podaję rękę i do każdego się uśmiecham, podobnie, podobnie jak do Państwa. Chciałabym jeszcze zachęcić Państwa na głosowanie na osoby z mojego komitetu. To są wszystkie osoby bezpartyjne, bo taki komitet stworzyliśmy, ale są to osoby wiarygodne, bardzo odpowiedzialne, które mają świetny kontakt z mieszkańcami i sądzę, że zadbają, każda z nich zadba o Państwa interesy i o Państwa sprawy. Podkreślam jeszcze raz, że zechcę współpracować z Radą Miasta bez względu na przynależność partyjną. Chciałabym tę Radę łączyć, chciałabym wprowadzić lepszy klimat i w Radzie Miasta, i w ogóle w tym mieście. To jest moje marzenie i myślę, że będzie zrealizowane przy Państwa wsparciu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękujemy Państwu. Debata dobiegła końca. Serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękuję. Gratuluję i serdecznie dziękuję Państwu za tak liczną obecność tutaj. To pokazuje, że Lubartów jest miastem obywatelskim i świadomym. Dziękuję bardzo.